Witam Was bardzo serdecznie na kanale Suwerenny PL. W poniedziałek, nowy tydzień i nowe misje głoszenia prawdy. Jesteśmy tak zwanymi misjonarzami prawdy, ponieważ musimy głosić prawdę, to co się dzieje wokół. Temat amerykańskich żołnierzy w Polsce nie jest mi obcy i wiele razy już poruszałem go, ponieważ nie podoba mi się ten pomysł, że oni tutaj są, to raz, a dwa to ci ludzie robią też złe rzeczy. Ja wam powiem tak, w takim prostym języku. Ludzie, chłopy, czyli mężczyźni, lubią, mają jakieś tam swoje przyzwyczajenia. To, że on jest żołnierzem, że przyjechał do Polski, to nie oznacza, że on jest aniołkiem. No, zwykły chłop lubi sobie wypić, lubi tam zaszaleć, niektórzy wręcz lubią się bić. A wiadomo, że w wojsku wielu jest takich, którzy tam by komuś przyłożyli z miłą chęcią, że po prostu dla nich walnąć kogoś to nie jest problem, nie? I są daleko od rodziny, więc tutaj muszą rozładowywać jakoś swoje takie frustracje życiowe, napięcie. A jeszcze jest taki problem, że tym chłopom czasem brakuje kobiet. No tak jest, no w wojsku później różne rzeczy się dzieją. No to są ludzie, to są też, wiecie, no byki, które potrzebują, mają swoje potrzeby, więc tutaj akurat jakieś wykroczenia w stosunku do dziewczyn, to jest bardzo prawdopodobne, to nie są aniołowie, żołnierze amerykańscy, w ogóle żołnierze to nie są aniołki, to są chłopy, którzy lubią dobrze zjeść i którzy lubią się dobrze zabawić. I tutaj nie ma co kombinować, cudować. Oczywiście w telewizji wam powiedzą, że to, a to przyjechali, tacy przyjechali, super wyzwoliciele, oni nas tutaj będą bronić, bo to są Amerykanie. Także samo słowo Amerykanin to już urasta do rangi takiego bohatera, że on po prostu przyjechał z Ameryki, on jest Amerykaninem i on jest lepszy, on jest aniołem. No właśnie tak nie jest, że jest aniołem, ponieważ wręcz przeciwnie, to już polscy żołnierze są większymi aniołkami. Dobra, akurat ten artykuł pierwszy, ta sprawa pierwsza, którą poruszę, być może jest to gdzieś zmanipulowane. Myślę, że nie, ponieważ te kolejne artykuły, o których opowiem, jakby będą potwierdzać tę tezę i sprawią, że jednak jest to prawda, a ktoś stara się to, <laughs> wiecie, Tak jakby przerobić na fake, przerobić na kłamstwo i na manipulację. Zaczynam od tej pierwszej sprawy, ponieważ na oficjalnej stronie Komendy Powiatowej Policji w Piszu, to nie jest jakaś strona sołtysa czy strona nie wiadomo kogo, pojawił się taki komunikat ciekawy i w tym komunikacie opisana była pewna sytuacja. Ja zaraz ją przeczytam. W ogóle o co chodzi? O co w tym wszystkim chodzi? Z tym miejscu, cała jakby akcja działa się w Orzyszu. Czyli tak. Brutalna napaść, kradzież samochodu, a potem tragiczny wypadek. Oto co wyczyniają amerykańscy żołnierze w Polsce. Ich bezczelność nie zna granic. <clears throat> Czytamy. Pomimo licznych akcji społecznościowych piętnujących prowadzenie auta po pijaku, nie brakuje ludzi bez honoru, którzy narażają życie innych. Niestety należą do nich żołnierze, również należą do nich żołnierze Armii USA w Polsce. Prokuratura stoi na stanowisku, że można mówić o bezmyślności, zadufaniu i skrajnej nieodpowiedzialności amerykańskich żołnierzy. Polacy są bezradni, bo umowa między rządem Rzeczpospolitej a rządem Stanów Zjednoczonych Ameryki o statusie Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych Ameryki na terytorium RP zawiera zapis dotyczący odpowiedzialności prawnej amerykańskich żołnierzy. Nasi sojusznicy nie podlegają podczas pobytu na terytorium RP prawu polskiemu, czyli hulaj dusza. Nie? Tak to można czytać. Według informacji Komisariatu Policji w Piszu w niedzielę 14 lipca młody mieszkaniec Orzysza Marek M. padł ofiarą napaści ze strony stacjonujących w mieście amerykańskich żołnierzy, sierżanta Jimmy'ego Boxa, Box, czyli nazwisko tutaj chyba lubi boksować, i kaprala Rafaela Munoza. Do ataku doszło przed barem Dolar. No, nazwa tutaj baru też mówi wiele. Przy ulicy Rynek. Tego wieczora dwóch amerykańskich żołnierzy chwiejnym krokiem wyszło z baru. Skatowało do nieprzytomności Orzyszanina i zabrało mu Forda Focusa. Poszkodowany Marek M. był na tyle poważnie pobity, że zabrano go do szpitala. Ja te wszystkie linki załączę. Będąc, to teraz to jest komunikat policji. Będąc kompletnie pijanym, Box wsiadł z kolegą Munozem do Forda Focusa i w szaleńczym rajdzie potrącił dwunastolatka na przejściu dla pieszych na skrzyżowaniu ulicy Ełckiej i Kanałowej. Obaj sprawcy uciekli z miejsca wypadku, pozostawiając 12-letniego Dawida S. bez pomocy. Dziecko jest w stanie ciężkim, ma liczne obrażenia głowy.
Sprawa trafiła do prokuratury. Jak zaznaczają funkcjonariusze, amerykańscy żołnierze ukrywają się na terenie jednostki wojskowej. Dowódca batalionowej grupy bojowej NATO, podpułkownik Mark O'Neill, odmówił wydania żołnierzy w ręce policji, powołując się na to, że nie podlegają oni polskiej jurysdykcji. Czyli jak można to tłumaczyć tak, że po prostu mogą sobie robić, co chcą i nic, nikt im nie... Po prostu są bezkarni, nie? Nikt nie może niczego im zrobić. Jak nieoficjalnie dowiedzieliśmy się przed rozpoczęciem służby wojskowej w armii USA, sierżant Jimmy Box sięgał po narkotyki i miał problemy z zaburzeniami psychicznymi. Oskarżenie o niebezpieczeństwie zagrażającym życiu lub zdrowiu ludzkiemu zostało usunięte z portalu policji pod naciskiem ambasador USA w Polsce Georgette Mosbacher. Słyszeliście? No. Tego komunikatu już nie ma na tej stronie Komendy Powiatowej w Piszu. I to tutaj można, niezależny dziennik polityczny. Dobra, to jeszcze można by powiedzieć, że zmienili, oszukali, bo tak nie lubią tych amerykańskich żołnierzy, więc będą tutaj pisać głupoty, żeby tylko ludzi jakby tak, wiecie, przekabacać. Ale słuchajcie teraz, bo teraz jakby jest dalsza część, jakby, która potwierdza tę tezę. Tutaj już pisze o tym Wirtualna Polska, więc Wirtualna Polska to nie jest raczej portal, który jest plotkiem. Amerykańscy żołnierze pobili Polaków. Armia USA zapewnia o współpracy no, w rozwiązaniu tej sytuacji, tej prawdy, pokazaniu prawdy. Armia USA współpracuje z polskimi śledczymi w sprawie pobicia lekarza i jego dwóch synów w Skwierzynie. Zapewnia sierżant Nathan Hoskins, rzecznik Mission Command Element. <clears throat> No. To już jest, wygląda tak bardziej realnie, prawda? Tutaj już jest jakiś gościu, który będzie rozwiązywał tę sprawę. Tam tego nie było, ponieważ prawdopodobnie ambasador USA jakby zakazała publikacji. Do drastycznych wydarzeń doszło <clears throat> w piątkowy wieczór 5 października. To było 5 października w Świerzynie, województwo lubuskie. Pobity został wtedy pod swoim, wiecie, w województwie lubuskim stacjonują żołnierze amerykańscy, tam jest Żagań i tak dalej. Ich jest tutaj dużo. Powidz, Orzysz, bardzo dużo to jest tych baz. Pobity został, czytam jeszcze raz, bo do drastycznych wydarzeń doszło piątkowy wieczór 5 października w Skwierzynie.
Pobity został wtedy pod swoim blokiem stomatolog i jego dwóch dorosłych synów. Mężczyźni wyszli interweniować, bo trzech czarnoskórych mówiących po angielsku dobijało się do drzwi ich klatki. Napastnicy mieli uciec w stronę amerykańskich koszar wojskowych. Więcej można przeczytać, to jest taki link, ja wam to wszystko dołączę wam to wszystko. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, wszystko, wszystko możecie sobie sprawdzać. Podejrzanych o pobicie jest co najmniej trzech żołnierzy amerykańskich, potwierdziła tydzień temu Renata Szynszewska, zastępczyni prokuratora rejonowego w Międzyrzeczu. Czyli to już jest poważna sprawa. Teraz amerykańska armia oświadczyła, że współpracuje z polskimi organami ścigania w sprawie podejrzenia pobicia trzech Polaków w Skwierzynie. Czyli pan stomatolog i jego dwóch synów zostało pobitych. Nieprawdopodobne. Podaje portal, tutaj jest Stars and Stripes, specjalizujący się w tematyce amerykańskiej wojskowości, czyli tutaj jest sprawa jest głośna, to nawet amerykańskie portale o tym pisały. Poważnie podchodzimy do wszelkich zarzutów dotyczących niewłaściwego zachowania żołnierza i w pełni współpracujemy z polskimi władzami, aby pomóc w ustaleniu faktów dotyczących tego incydentu i zapewnić podjęcie odpowiednich działań, powiedział amerykańskiemu portalowi sierżant Nathan Hoskins, rzecznik poznańskiego Mission Command Element, które jest centrum dowodzenia amerykańskiej armii w Europie. Nie potwierdził, ilu żołnierzy miało być zaangażowanych w bójkę. Zapewnił, że w czasie śledztwa pozostaną oni <laughs> na służbie. Czyli dalej będą bezkarnie sobie. Jesteśmy, wiecie, oni przyjeżdżają daleko, za oceanem, ich tutaj nic nie ogranicza. Oni tutaj mają samowolkę, mogą robić, co chcą. Nikt niczego im nie zrobi. Jesteśmy gośćmi Polski. A polskie władze sprawują jurysdykcję nad podobnymi sytuacjami, które mają miejsce w ich kraju, powiedział Hoskins. Nie udało nam się skontaktować z prokuraturą okręgową w Poznaniu, która teraz prowadzi śledztwo w sprawie pobicia Polaków. Amerykańskie wojsko pojawiło się w Skwierzynie w lutym 2017 roku. Stacjonuje tam kilkuset żołnierzy 64. Batalionu Wsparcia Amerykańskiej Pancernej Brygady z Colorado. Są to specjaliści od logistyki i zaopatrzenia. Zajmują część budynków należących do skwierzyńskiego garnizonu wojskowego. Czyli sprawa numer 2. Tam pobito Polaka, rozjechano na światłach dwunastolatka, tutaj pobito pana stomatologa i jego dwóch synów. No i teraz jest sprawa numer 3. To jest tylko kilka spraw. Ich jest więcej, naprawdę ich jest więcej. Możecie sobie poszukać w internecie. Tylko pokazuje, że jest problem. O tym telewizja nie powie. No, tutaj przyjechali aniołowie i wyzwoliciele. Czytam. Amerykańscy żołnierze pobili Polaka i próbowali zgwałcić nastolatkę.
W Żaganiu 9 kwietnia dwóch amerykańskich żołnierzy, którzy byli pod wpływem alkoholu, zostali aresztowani. Pobili mieszkańca Żagania i próbowali zgwałcić nastolatkę. W Polsce sprawa została umorzona. W nocy 9 kwietnia o godzinie 1:15 trzech amerykańskich żołnierzy korzystali z przepustki i bawili się w centrum Żagania. Gdy wracali do kosza, zauważyli 19-letnią Justynę WM, która wracała z dyskoteki. Żołnierze postanowili zgwałcić młodą kobietę. Żołnierze złapali ją za ręce i próbowali zaciągnąć do ciemnej uliczki. Dziewczyna zaczęła krzyczeć, wzywać pomocy. Hałasy usłyszał 28-letni Mirosław R., który wracał od przyjaciela. Podbiegł pomóc kobiecie. Został pobity przez Amerykanów, doznał urazów kończyn, żeber i dostał wstrząśnienia mózgu. Na szczęście jeden z mieszkańców bloku zadzwonił na policję. Funkcjonariusze po przybyciu na miejsce musieli użyć gazu, ponieważ Amerykanie byli bardzo agresywni. Do zdarzenia po zbadaniu zawartości alkoholu we krwi okazało się, że mężczyźni mają od 1,5 do 2,3 promila alkoholu. Czyli po prostu wiecie, no przyjeżdża policja, tam gościu okłada Polaka, przyjeżdża policja i dalej go okłada i policja musi użyć gazu łzawiącego, ponieważ ten Amerykanin wie, że on jest bezkarny tutaj. Amerykanie zostali aresztowani, ale rano zostali wypuszczeni. Zostali zabrani do jednostki przez dowódcę amerykańskiej 3. Brygady Pancernej, pułkownika Christophera Nont. Amerykańscy żołnierze na terenie Polski podlegają prawu Stanów Zjednoczonych i dlatego w Polsce sprawa została umorzona. Moi drodzy, siły zbrojne, tutaj jest źródło siły zbrojne, więc PL, to nie są plotki, to nie są jakieś tam portale plotkarskie. No i macie tutaj. Jeśli w telewizji mówią, że super, że tutaj Amerykanie są żołnierze mili, sympatyczni, zajadają hamburgery i polska ekonomia idzie w górę, ponieważ oni napędzają całą tą infrastrukturę, tutaj taksówki muszą być uruchomione, więc wszystkim dają pracę, ale gwałcą, biją wręcz dzieci, przejeżdżają samochodem, tutaj też całą rodzinkę pobili, tutaj dziewczyna sobie wracała, więc to jest tylko kilka takich tematów, ich jest więcej, możecie naprawdę sobie wyszperać, to nie są moje jakieś dywagacje, tylko ja po prostu czytam, ja się tutaj podpieram informacjami, które gdzieś się pojawiły na oficjalnych stronach, takich jak Wirtualna Polska, tutaj są zamieszani w to jakby służby różne wojskowe amerykańskie, więc to nie są plotki, tylko to jest prawda. A wy zrobicie z tym, co chcecie, możecie wierzyć, możecie nie wierzyć. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, moi drodzy, życzę wam miłego dnia i do usłyszenia, cześć.